Taka szybka rzecz, która totalnie zmieniła moje życie przy ADHD, to uspokojenie swojego organizmu. I od czego zaczęłam? Zaczęłam zwracać uwagę na to, jakie mam myśli w ciągu dnia,
Na to, jak funkcjonuję i próbowałam to wszystko uspokoić. Zaczęłam od wysypiania się,
dbania o siebie. Zaczęłam od tego, aby zwracać uwagę na swoje uczucia. I właśnie to też zrobiłam poprzez skupienie się na tym, jakie myśli tworzę w ciągu dnia, czyli że nie jestem beznadziejna, bo nie zrobiłam tego i siamtego, tylko skupiłam się na tym, dlaczego jestem dobra, dlaczego to wszystko tak fajnie mi się układa. Zaczęłam zwracać uwagę na to, że to, że coś mi nie wyszło, to nie znaczy, że po prostu jestem beznadziejna, tylko wręcz przeciwnie. Udało mi się to, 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 to. Też dużo pracowałam nad tym, aby każdy dzień zaczynać od analizy swoich zasobów, czyli czuję się dzisiaj niezbyt dobrze, więc nie zrobię tego i tego, ale za to mogę zrobić to i to. Czyli miałam sobie taką listę w głowie i w tej liście miałam jakieś tam cięższe rzeczy na te dni, w których rzeczywiście będę miała zasoby i możliwość zrobienia tego, ale też miałam w swojej głowie takie drobne rzeczy, jak na przykład idź do sklepu, czy zrób, nie wiem, przygotuj sobie jedzenie na kolejne kilka dni. I od tego się zaczęło, że właśnie skupiłam się na tym, co ja dzisiaj chcę robić. Już bez tej takiej listy na kolejne 7 dni, czyli jutro przygotuję sobie, nie wiem, coś tam. Po prostu skupiłam się stricte na swoich zasobach w danym dniu. I jest taka fajna technika, z której po prostu rano zastanawiasz się nad trzema rzeczami, które chcesz zrobić. I je po prostu robisz. Zgodnie z tym, ile masz zasobów w danym dniu.